Witam Was serdecznie, z tej strony oczywiście NoseyNosey, a to jest Projekt Pretendent, w którym staramy się udowodnić, że przeciętny gracz jest w stanie wbić pretendenta. Przeciętnym graczem oczywiście jestem ja. Weźmy się do roboty. Co my tu mamy? Znowu gramy Janną. Na linii mamy Jhina. Początkowa faza gry. Zobaczcie, tutaj już nas
It's always
inwajdują, czyli po prostu wchodzą do naszego lasu i szukają wczesnych zabójstw, zanim jeszcze pojawią się nasze potworki, nasi żołnierze.
upon the wind.
No na szczęście nic się tutaj nie wydarzyło. Spaliliśmy jedynie błysk na naszym strzelcu, co w tym momencie sprawia, że przeciwny leśnik może myśleć o potencjalnej zasadzce na naszej dolnej alei.
As you wish.
Moi drodzy, to jeszcze jest patch 7.2, czyli Corki na środkowej alei jest jeszcze bardzo silny.
With ease.
W kolejnym patchu to się zmieniło. Nie jest już tak silny, nie jest już tak popularny.
In harmony.
Vi zdecydowała się zacząć przy niebieskim wzmocnieniu, dlatego my możemy udać się na naszą linię. Jhin sobie tutaj przyspał. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Swiftly.
Na górnej alei mamy Jaxa na Fiorę. Sam do końca nie wiem, jak wygląda to starcie, kto jest w lepszej sytuacji, a tutaj już następuje wczesna wymiana.
Upon the wind.
Starałem się tutaj jak najbardziej tego Barda obić, gdyż jest wyjątkowo agresywny. No zobaczcie, bardzo tutaj próbują tego Jhina nam zamęczyć.
With ease.
Czekają na ten drugi poziom. Jeśli teraz im wpadnie, to dużo się może zmienić. Ale no nie spodziewał się ten Bard naszych obrażeń. Nie spodziewał się, że będą aż tak duże.
Breathlessly.
Szkoda tylko, że ja wziąłem to zabójstwo. Tutaj jestem trochę zbyt daleko tego Jhina, właśnie naraziłem go trochę na obrażenia. Ale chciałem troszkę nie pozwolić tej Caitlyn podchodzić do naszych żołnierzy, żeby nie mogła zdobywać złota. Staramy się tu coś jeszcze wykombinować. Ale chyba nic z tego nie będzie, ja chyba też troszkę przesadzam.
A tymczasem na górze udało się zabić.
In
Co oczywiście jest bardzo dobrą wiadomością. O, tutaj widzimy, Bard strasznie chciał wykorzystać to, że jeszcze ma błysk i chciał wykorzystać to, że nasz Jhin ma bardzo mało punktów zdrowia.
With ease.
Gdyby trafił tym Q, to prawdopodobnie coś by z tego wyszło, ale na szczęście tak się nie stało. Dlatego wygrywamy jego błysk. To jest bardzo dużo. Tutaj jeszcze próbuję coś zagrać agresywnie. No, bardzo agresywny jest ten Bardzik. Na środkowej alei coś tu się próbuje wydarzyć. Nie lubię nigdy gankować, czyli... Przepraszam, jeszcze raz, bo tak jak wspominałem ostatnio, bardzo często używam angielskich zwrotów, które staram się od razu tłumaczyć, więc przypominam o tym, a zwrot gankować to jest prawdopodobnie robienie zasadzki, co brzmi troszkę komicznie, niektórych może rozśmieszyć.
As you wish.
W każdym razie, no nie mam lepszego pomysłu, jak to przetłumaczyć.
Upon the wind.
No i chciałem wam powiedzieć, że ja, grając w lesie, nigdy nie lubiłem robić zasadzki na LeBlanc. Ponieważ jest to jedna z tych postaci, które mają możliwości na ucieczkę, a raczej więcej możliwości na ucieczkę, gdyż oprócz tego całego naszego błysku są w stanie odskoczyć sobie przy użyciu umiejętności.
In harmony.
Do tych postaci oczywiście należy też Zed, do tych postaci należy też Fizz. No w takich sytuacjach trzeba po prostu poczekać i zobaczyć, czy nasz sojusznik jest w stanie jakoś wyciągnąć tę umiejętność od przeciwnika, żebyśmy w momencie robienia tej zasadzki mogli już na nią nie zwracać uwagi.
Deathlessly.
Zobaczcie, tutaj Corki już próbuje się chyba wybrać w naszą stronę, ale zobaczył go totem widzenia drużyny przeciwnej. Dlatego nic z tego nie będzie. Jeszcze zobaczył Olafa po naszej stronie. To jest oczywiście sygnał dla nas.
Upon the wind.
Powinniśmy wyciągnąć z tego wnioski i mieć to na uwadze, że ten Olaf może się tutaj zaraz pojawić.
With ease.
No tu chwilowo nic się nie dzieje u nas. Może, no dobra, przesadziłem. Zaczynamy się obijać. Bo oczywiście Bard jest bardzo tutaj odważny. Mamy czar zmęczenie, więc staram się na tym jakoś tutaj go dobrze wykorzystać w tej potyczce. Caitlyn musiała się uleczyć.
In harmony.
No to jest takie właśnie takie coś, że my do końca nie wiemy, czego chcemy, oni do końca nie wiedzą, czego chcą. I próbujemy sprawić, żeby coś się wydarzyło. W międzyczasie widzimy tutaj LeBlanc.
As you wish.
Udało się uciec na tyle daleko przed tą zasadzką, żeby zrobić egzekucję.
Upon the wind.
No i teraz przeciwnicy są bardzo wystawieni na zasadzkę. No i ciekawe, czy nasz dżungler to jakoś wykorzysta. No tutaj Caitlyn podeszła dosyć blisko, starałem się to troszkę wykorzystać, ale nie wyszło to na naszą korzyść.
As you wish.
O, i właśnie widzicie, te klony LeBlanc są takie strasznie dzikie. One potrafią nagle wybiec gdzieś z lasu i sprawić, że człowiek naprawdę nie wie, co się dzieje, nie wie dlaczego i nie wie po co.
Breathlessly.
Tutaj nie miałem niebieskiego zasobu, czyli many, żeby osłonić mojego sojusznika.
With ease.
No ja tutaj w tym momencie już myślę o tym, żeby się jakoś jak najprędzej cofnąć, gdyż nie mam żadnych ładunków na moim albo w moim kamieniu widzenia.
Swiftly.
No i nie mam też many, która jest mi potrzebna, żeby jednak tego sojusznika osłaniać. Nasz Jax dostał zasadzkę, ale Corki z ładunkami już tutaj gna do nas na dół.
In harmony.
Dlatego jeszcze ja już tutaj myślę, czy jakoś nie wejść. Jhin bardzo dobrze zaczął. O, i ja nie mogę za tym podążać. Czy coś z tego wyszło? Oczywiście, że wyszło. Dla drużyny przeciwnej i to strasznie nas ograli. Cóż, to jest bardzo przykra sytuacja. Po takich sytuacjach wielu graczy się bardzo denerwuje albo wręcz traci motywację oraz tak zwane morale, czyli właśnie chęci do grania. Te chęci maleją. My w międzyczasie mamy już tutaj szóste poziomy.
In harmony.
Dalej nie możemy wrócić, dalej nas tutaj ściskają. Teraz jeszcze bardziej pewni siebie, gdyż Corki jako trzecia osoba nie był w stanie nic tutaj zdziałać. No to kto może?
With ease.
Ale już wybiera się do nas Vi. Prawdopodobnie do nas. Albo po czerwone wzmocnienie. Po czerwone wzmocnienie. O tak naprawdę z tym wzmocnieniem zwiększa również szansę na to, żeby nam pomóc.
Upon the wind.
Bo jednak to wzmocnienie sporo daje. O, jest ciężko, jest ciężko. Staramy się jakoś wytrzymać, aż ta Vi wreszcie przyjdzie.
Breathlessly.
Ale już tutaj jest. Ciekawe, czy jest wizja. Wizja jest, gdyż przeciwnicy się cofają. A ja mam czerwony, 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 czerwony. Ojej, i nie wiem, jak to przetłumaczyć.
Swiftly.
Chodzi mi o ten mój przedmiot pod czwórką. To jest
Boom.
przedmiot, który odsłania totem widzenia. O, Vi sobie tutaj przeszła, ominęła ten totem widzenia i udało się jej zakraść. I to jest właśnie bardzo fajne. Zobaczcie, mamy dwa zabójstwa z tego. To jest bardzo, bardzo duże dla nas. Ponieważ my zbieraliśmy strasznie duże baty <laughs> od przeciwnej drużyny.
Breathlessly.
A takie coś jest bardzo duże dla nas. Dwa zabójstwa plus jeszcze smok. Tego nam było trzeba. No i tak jak powiedziałem, o właśnie, tutaj nie wiadomo jeszcze, czy ten smok nam się uda, ale raczej nam się uda, bo Corki również zszedł. Tak jak powiedziałem, to jest fajna sprawa. I osoba, która gra dżunglę, powinna brać to pod uwagę. Czyli, że jeśli jest jakiś totem widzenia w danej trawie i my widzimy, że on tam jest, bo przeciwnicy reagują, to zawsze możemy poświęcić te kilka sekund, żeby ten totem obejść. No i Vi właśnie tego dokonała, bo ona sobie poszła, niby się cofnęła, weszła sobie do rzeki i obeszła ten totem.
Upon the wind.
No i jak widzicie, to było bardzo duże dla nas. Jedna taka sytuacyjka, a jak bardzo wszystko poprawiła. Tymczasem na górnej alei mamy Jaxa, który jakoś sobie radzi, pomimo tego, że przeciwny dżungler cały czas stara się tam siedzieć.
With ease.
Tutaj na szczęście nasz Jhin przeżył. Caitlyn też ma mało HP, czyli mało punktów zdrowia. Ja zdecydowałem się go troszkę uleczyć, licząc na to, że skoro ona ma mało punktów zdrowia, to my będziemy w stanie zostać tutaj
Upon the wind. Boom.
i może coś z tego wyciągnąć. Vi już tutaj zmierza, dlatego my mamy to na uwadze, bo trzeba bardzo dużo patrzeć na swoją minimapę, czyli na tą małą mapkę w prawym dolnym rogu. Oczywiście wsparcie ma dużo więcej możliwości na to. Zobaczcie, jak zdążyła Vi uderzyć z tego Q, zanim zamieniła się w tak zwany stasis, czyli to jest ta forma złota, która również jest wywoływana przez klepsydrę Zoni.
No i właśnie, przyszła odsiecz. I od nas też. Nie jest tak źle. Jeszcze na górze nam się udało. Jest bardzo fajnie. I przeciwnicy cofają. Przeciwnicy zostawili tego smoka wręcz za darmo. Jeszcze jak widzieliśmy, że Olaf się właśnie cofa, to wszystko było jasne.
Go tranquility.
Pomimo tego, że nick pseudo-Jaxa nie wskazuje na to, to próbujemy mu pomóc. Bo przyznam szczerze, że ta gra wygląda już dosyć śmiesznie w tym momencie. Przeciwnicy biegają bez żadnego pomysłu, dają się wyłapywać.
Upon the wind.
No i w takiej sytuacji już po prostu człowiek zdaje sobie sprawę, że ta gra jest już wręcz pewną wygraną. Ale jak doskonale wiemy, nie ma pewnych rzeczy. Wszystko jest możliwe, o czym się ostatnio bardzo przekonałem. Tak, bo wyobraźcie sobie, że spaliła mi się karta graficzna. Jeszcze wcześniej spaliła mi się płyta główna. To znaczy nie wiem, czy dokładnie spaliły, ale popsuło się.
With ease.
Czy coś tutaj wyciągniemy? Jeszcze próbuję używać umiejętności heroicznej, żeby zapewnić trochę leczenia, żeby troszkę odrzucić. No i niestety nie wychodzę z tego z życiem. Ma błysk. Mogłem może jeszcze jakoś tam reagować tym błyskiem. Ale wyszło jak wyszło, zdarza się. Moja drużynka tutaj odwraca. Coś zabrała. Jeszcze w zamian. Także nie jest tak źle. Uuu, widzieliście to? Widzieliście, jak było blisko. LeBlanc musiała być bardzo wkurzona po tej sytuacji. Tutaj jeszcze Olaf wyruszył, nie trafił toporem. No ale niestety nie do zatrzymania. I zobaczcie, ja zrobiłem tutaj błąd. Bo mam odkupienie. I właśnie najechałem na to kursorem nawet. Chyba zdałem sobie sprawę. Gdybym użył tego odkupienia, to Jhin by przeżył. I to jest bardzo duży błąd. Nie można tak robić. A zobaczcie, tutaj Bard się zapuścił. I nie chodziło tutaj o włosy. Nie chodziło tu o włosy ani o brodę. Po prostu zabłąkał się. Nic z tego jednak nie wyszło na naszą korzyść. Dalej mamy przewagę. I teraz zobaczcie, sytuacja wygląda tak, że my powinniśmy zostawić tego Jaxa w spokoju.
In harmony.
On powinien w tym momencie generować presję cały czas na dolnej alei. I w momencie, kiedy my widzimy, że przeciwnicy się nim interesują, To wtedy my powinniśmy sobie zająć się baronem. No i zobaczcie, ja teraz nie zwróciłem uwagi, ale nie ma naszej Vi. Nasza Vi
As you wish.
nie ma internetu prawdopodobnie. No i widzicie, ludzie się chcą tutaj poddawać, to jest bardzo głupie. My zdecydowaliśmy się na ryzyko, zdecydowaliśmy się na barona, gdyż jest Olaf na dole, ale to nie wyjdzie. To niestety nie wyjdzie. Ja tutaj flashuję, nie chciałem skończyć pozłacaną Janą, nie chciałem się stać. No i gra w tym momencie stoi pod znakiem zapytania. Gdyż nasz Jax bardzo się denerwuje.
Swiftly.
Już jest w tak zwanym tilcie, jak to mówią gracze Linii Legend. Jest to takie potoczne sformułowanie na bycie zdenerwowanym.
Upon the wind.
No i nie ma tej Vi, która jest kluczowym elementem naszej drużyny, albowiem jest ona naszym kluczem do Barona.
With speed.
No ale staramy się po prostu jakoś kupować czas, staramy się czekać. Z nadzieją, że może jeszcze coś się uda wyłapać. Bard znowu się zapuszcza.
In harmony.
Ja nie jestem w stanie wyczyścić tego totemu widzenia, gdyż mam czas odnowienia na mojej soczewce. Jax znowu zwabił przeciwnika.
As you wish.
Czyżbyśmy próbowali? Czyżbyśmy próbowali? No nie możemy, nie możemy. To jest zbyt ryzykowne właśnie, bez tej Vi. Nie do końca pamiętam, jak to się skończyło. W sensie, czy wreszcie zdecydowaliśmy się na podjęcie tego barona?
In harmony.
Za którymś razem. Ale zaraz zobaczymy. Zaraz pojawi się również smok.
Upon the wind.
Będzie to smok oceaniczny. O, tutaj znaleźliśmy Caitlyn, ale nic nie wyszło z tego. Ale Blank również tutaj coś próbowała zrobić naszemu Korkiemu. Na szczęście też nic nie wyszło. No i pojawia się Jax. Jax pojawia się na plecach, pojawia się na górze. Biegnie na środkową aleję, ja go zobaczyłem. O, Korki tutaj bardzo ładnie wyhaczył.
For tranquility.
I tutaj jest potyczka. I wychodzi na naszą korzyść.
O dziwo, kto by pomyślał, że w sytuacji 4 na 5 może coś takiego wyjść. Ja tutaj staram się tego Olafa trzymać.
With ease.
Mam na uwadze też Fiorę, gdyż chcę, żeby moja drużyna sobie za darmo ten inhibitor otworzyła. Co się oczywiście udaje. Zabieramy niebieskie wzmocnienie.
Breathlessly.
Tu jeszcze próbujemy zabrać ze sobą Olafa, co się niestety nie udaje, gdyż jego umiejętność heroiczna sprawia, że nie działają na niego żadne efekty kontroli tłumu.
With ease.
Czyli po prostu nie da się go zatrzymać. I próbujemy zrobić tego barona po raz kolejny. I po raz kolejny rezygnujemy z tego. No ale cóż, co poradzić? Nie ma naszej Waj dalej już ile minut.
In harmony.
I proszę bardzo, wraca. Pytanie tylko, czy faktycznie wraca. Bo może okazać się, że podłączyła się tylko na chwilę, żeby znowu stracić połączenie.
Swiftly.
Nigdy nie wiadomo, czy chodzi o problemy z prądem, czy chodzi o zerwanie łącza internetowego pod wpływem jakiegoś tornada, Katrina, czy czegoś jeszcze innego. Nigdy nie wiadomo.
Breathlessly.
Ale wygląda na to, że Vi jest cała i zdrowa. No i otwierają się teraz możliwości, bo teraz, kiedy Jax pójdzie na dolną aleję i wygeneruje presję, to my otworzymy barona.
As you wish.
A jeśli nie, to po prostu weźmie wieżę. No i zobaczcie, zobaczcie, to jest ryzykowne. Pytanie, czy Vi jest na tyle silna, żeby... No niestety nie. Nie jest na tyle silna, żeby podjąć taką walkę.
Upon the wind.
No jednak mimo wszystko jest troszkę w plecy. Nam się niestety nie udało. Ale Jax przez ten czas robi to, co powinien. Czyli albo idą po Jaxa, albo idą po nas. Jeśli idą po Jaxa, bierzemy Barona. Jeśli idą po nas, to Jax bierze wieżę. <laughs> Albo to, co mu się uda. No i właśnie, Jax jest bestią, także jeszcze jest w stanie zabić LeBlanc, która stara się wrócić, żeby obronić bazę. Bierze kolejną wieżę i walczy jeszcze z Bardem dzielnie. I nawet jest w stanie go jeszcze zabić. No zobaczcie, naprawdę bestia. Co do naszej sytuacji przy Baronie, no to myślę, że mogliśmy to zagrać lepiej, gdyż mogliśmy zwyczajnie ich... Szukam dobrego słowa.
Breathlessly.
Mogliśmy ich trochę powkurzać. Nie powinniśmy dokładnie wchodzić konkretnie i walczyć z nimi, tylko po prostu ich tak zanęcić, że tutaj proszę, tutaj jest smaczny kąsek, to możecie walczyć z nami.
As you wish.
No ale niestety. Wzięli więcej niż chcieliśmy, żeby wzięli. Na szczęście Jax naprawił całą sytuację i my dalej mamy szansę.
In harmony.
Powinniśmy trzymać się dalej tego planu, gdyż inhibitor jest odsłonięty, także Jax mógłby go sobie wziąć. I to jest właśnie siła tej taktyki, która jest zwana split push, czyli pchanie podzielone.
Upon the wind.
<laughs> Chodzi o to, że drużyna dzieli się i po prostu jej dana część pcha jedną linię, a druga część zajmuje się drugą częścią mapy.
With speed.
No zobaczcie, powystawiali nam się tutaj. Jax też się pojawił. No i zwyczajnie po prostu bierzemy to, co nam się należy.
Swiftly.
Umiejętność heroiczna Vi, wiadomo, no, przed tym się już nie ucieka. Zauważcie również, jaką umiejętność heroiczną ma Jhin i jak bardzo duży wpływ ma na walkę. Chodzi o to, że ta umiejętność ma tak duży obszar zasięgu, że sama jej aktywacja sprawia, że przeciwnicy wariują i boją się wchodzić w jej obszar. No i jak widzicie, ta jedna walka zadecydowała o wszystkim. Ja oczywiście bardzo szczęśliwy, gdyż to oznacza dla mnie wygraną. I jeszcze bardziej szczęśliwy, że jesteście ze mną i oglądacie tę podróż. Oczywiście zapraszam Was również do siebie na YouTube'a. Bardzo mi miło, że jesteście ze mną. I do następnego.